Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody z promocją miasta i gminy Bodzentyn. Chcielibyśmy przedstawić Państwu niezwykle cenne miejsce, jakim jest kolegiata w Bodzentynie i opowiedzieć bardzo ważne fakty na temat jej budowy, historii i w ogóle funkcjonowania na terenie miasta Bodzentyn. Dlatego zachęcam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinka. Jest to odcinek drugi w ramach właśnie promocji naszych walorów miasta i gminy Bodzentyn. Kościół parafialny pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i świętego Stanisława Biskupa Męczennika został wybudowany w latach tysiąc czterysta czterdziestym do tysiąc czterysta pięćdziesiątego drugiego na miejscu poprzedniego kościoła pod wezwaniem Świętego Krzyża. Fundatorem gotyckiej kolegiaty był kardynał Zbigniew Oleśnicki, który konsekrował świątynię w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym drugim. Obecny murowany kościół został przebudowany w pierwszej połowie siedemnastego wieku. Jednak prace reparacyjno-restauracyjne nie miały wpływu na jego układ przestrzenny. W tym czasie niejedną mszę odprawił w nim biskup krakowski Jakub Zadzik. Do czasów obecnych zachowała się i przetrwała barokowa kapa z aplikowanym herbem Zadzika. Świątynia stanowi przykład sakralnej architektury gotyckiej, wymurowana z cegły i kamienia, trójnawowa, opasana przeporami i orientowany na wschód. Posiada wielobocznie zamknięte prezbiterium z wysokimi ostrołukowymi otworami okiennymi, które nakryte jest wysokim, obszernym, kilkuspadowym dachem, zwieńczonym w późniejszym okresie barokową sygnaturką. Kościół do dziś zachował cechy stylu gotyckiego. Pierwszy gotycki ostrołukowy portal prowadzi do kruchty, w której znajduje się kamienna, płaskorzeźbiona gotycka tablica erekcyjna z tysiąc czterysta pięćdziesiątego drugiego roku. Przedstawia ona scenę ofiarowania przez kardynała Zbigniewa Oleśnickiego Madonnie z Dzieciątkiem model kościoła. Kardynała poleca święta Hieronima. Tablica obramiona jest inskrypcyjnie napisem w języku łacińskim, głoszącym, że kardynał Oleśnicki konsekrował kościół w tysiąc czterysta pięćdziesiątym drugim roku. Kolejny ostrołukowy portal prowadzi do strzelistego wnętrza świątyni. Trójnawowy kościół odzwierciedla krakowski typ bazyliki o konstrukcji filarowo-przeporowej. Korpus nawowy jest czteroprzęsłowy, a prezbiterium równe szerokości i wysokości z nawą główną. Nawę główną i prezbiterium zdobią sklepienia kolebkowe. W południowej nawie kościoła stoi późnogotycka chrzcielnica z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku w formie mszalnego kielicha z wyrzeźbioną inskrypcją w języku łacińskim. W prezbiterium umiejscowiony jest renesansowy ołtarz wykonany z drzewa lipowego w latach tysiąc pięćset czterdziestym piątym do czterdziestym szóstym.
Ołtarz jest architektonicznie renesansowy z bogatą dekoracją snycerską pokrytą złoceniami. Pierwotnie ufundowany został przez króla Zygmunta Starego dla katedry wawelskiej i był on jej głównym ołtarzem. W roku tysiąc sześćset czterdziestym siódmym przeniesiony został do kolegiaty kieleckiej, a przed rokiem tysiąc siedemset dwudziestym ósmym oddano go do Bodzentyna. Obraz główny, Ukrzyżowanie, namalował, jak dowodzą zachowane rachunki, malarz z Wenecji Petrus Venetus. Nie wiadomo jednak, czy malunek powstał w Krakowie, czy też artysta przysłał je z Włoch. Kompozycja obrazu jest wedle szkoły weneckiej, z bogatym nasyceniem kolorów niebieskim, różowym, zielonym, pomarańczowym. Jednak scena otoczona jest postaciami i nie trzyma się dokładnie kanonów klasycznego malarstwa włoskiego. Przy ołtarzu znajduje się renesansowy nagrobek biskupa krakowskiego Franciszka Krasińskiego z płaskorzeźbioną postacią zmarłego, wykonany w czerwonym marmurze węgierskim i piaskowcu. W nawie północnej znajduje się gotycki tryptyk Zaśnięcia Matki Boskiej, zwany tryptykiem bodzentyńskim, który ukończony został w tysiąc pięćset ósmym roku. Dzieło powstało na zamówienie biskupa krakowskiego Jana Konarskiego z przeznaczeniem na ołtarz główny. Dzieło malowane na drewnie wykonał krakowski mistrz Marcin Czarny, skoligacony poprzez córkę z rodziną sławnego rzeźbiarza Wita Stwosza. Poza najważniejszymi zabytkami kościoła parafialnego w Bodzentynie warto również zwrócić uwagę na organy z tysiąc sześćset dziesiątego roku, poświęcony w dwa tysiące dwudziestym roku ołtarz świętego Jana Pawła drugiego oraz witraże w nawach bocznych, ozdobione krzyżami partyzanckimi, które nawiązują do tradycji niepodległościowych Bodzentyna. Ważnym wydarzeniem w historii kościoła bodzentyńskiego jest data dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy to kardynał Karol Wojtyła o godzinie siedemnastej uczestniczy w uroczystościach nawiedzenia obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Od dwa tysiące trzeciego roku proboszczem parafii Bodzentyn jest dziekan dekanatu bodzentyńskiego ksiądz doktor Leszek Sikorski, któremu gorąco dziękuję za możliwość realizacji dzisiejszego odcinka oraz serdecznie go pozdrawiam.